No i po całodziennym łowieniu rybek, rekinów wręcz, bo odgryzły taką silną linkę, chyba z pięćdziesiąt kilo te rekiny miały co najmniej. Teraz sobie odpoczywamy na ten, na, na łódeczce. Czekaj, sobie... O, kur... Pokaż jeszcze tutaj, no, no, pokaż tutaj dookoła, jak to, jak ładnie to do, dookoła mamy.
No to tak, to tak.
Znaczy tu wiesz, z zewnątrz. <laughs>
Co bądź, ty bądź operatorem.
Nie, nie, to właśnie nakręcałem nie.
Tak, to ja to cię nakręcałem.
No, no to...
To.
<laughs>
Dobrze, niech będzie.
Pokaż to. No. Pokaż, chodź na ten, pokaż. O kurczę.
No.
No. Gotowi do wypłynięcia następnego na zwierza. No. O.